Dzień dobry. Witajcie w drugim vlogmasku. Bardzo Wam dziękuję za takie cudowne, cudowne komentarze pod pierwszym vlogmaskiem i za to, że tutaj ze mną chcecie siedzieć i odkładać. Tak, bardzo Wam dziękuję, bardzo, bardzo. Mam nadzieję, że te vlogmaski będą dla Was ciekawe. Na pewno ciekawsze niż w zeszłym roku, <laughs> ale człowiek się uczy całe życie, więc będzie progres na pewno. Także spróbuję Wam dzisiaj nagrać jakiś tam materiał. Zobaczymy, czy mi się to uda, żeby to jakoś tam w miarę zmontować i żeby to jakoś wyglądało, więc zobaczymy. Znaczy nagrałam dwa takie krótkie segmenciki. No, nie powiem Wam co, bo jak nie wstawię, to <laughs> no i zobaczymy co później, bo generalnie jest dosyć wcześnie. Mamy godzinę 9:30, więc no jeszcze jakby dużo się dzisiaj nie wydarzyło. Właśnie tak się zastanawiałam przed sekundą, czy nie przyjechał kurier, bo jakiś bus podjechał tutaj do nas na osiedle, ale nie do nas, nie do nas, także spoko. Ale w razie czego, no może być tak, że będzie przerwa. Dobra, zacznijmy od kalendarza. Ja się bardzo cieszę, że on Wam się tak samo podoba jak mi. <laughs> Bardzo mnie bawią komentarze typu mój syn ma taki sam. Syn ma bardzo dobry gust, po prostu. <laughs> No, nie, tak serio to no, dzieckiem się jest całe życie, no, co mam Wam powiedzieć. Warto być dzieckiem. Dobra, co mamy pod dwójeczką? <gasps> Hedwigę! Jeju, jeju, tylko czekajcie, może ja sobie powinnam zostawić tą, bo ja później nie będę wiedziała, jak mam ją złożyć. O Jezu, 23 mi się już otworzyło przez przypadek. Brawo ja. Może ja sobie to postawię tutaj. Dobra, stoi. Stoi, stoi. Okej. Teraz zobaczmy, jak ta Hedwiga tu jest złożona. Ona ma tutaj to. I na tym tutaj ma te girki. Nie, tu. Tu ma girki. Matko, za daleko sobie postawiłam i teraz nie widzę, ale no dobra, tu ma brzuszek, tu ma skrzydełka. Mhm. <laughs> Żeby tradycji stało się zadość. No to skrzydło Hedwigi też odleciało. <laughs> Dobra, skrzydełka. Potem... Co ona tam ma? Dobra, na tym ma główkę. Wcale nie jest takie proste, powiem Wam szczerze. To są chyba plecki i one będą tak, o i tak będzie. A tam jest, co tam jest? Tam jest chyba tak, tak i tak.
Ej, dalej. Tak. Potem jest to. I potem jest to. I to jest łepek. Tak, tak mniemam. I teraz tu jeszcze potrzebujemy dzioba i oczka. Jest zapasowy dziobek i zapasowe oczko. Ui. <laughs> I teraz... O Jezu, połamałam jej giry. <laughs> O matko. Ciach. I ciach. I jest. Jest Hedwiga. To jest chyba ten Brickheadz. Ja kompletnie nie wiem, o co chodzi w tej modzie na Brickheadz, ale to chyba właśnie w tym stylu jest zrobiona ta Hedwiga, ale no śmieszna jest. <laughs> Śmieszna jest. Śmiesznie się składa w ogóle te figurki, mając to tak daleko. No ale dobra, Hedwiga tutaj z nami. Te dwa do schowania klocuszki. Do naszego pojemniczka. No. I mamy drugie okienko. <laughs> Słodka jest. <laughs> Dobra. Tak. Wybaczcie mi gapiostwo, ale ja dopiero wczoraj i dzisiaj rano, jak oglądałam wasze vlogmaski, to się zorientowałam, że ja sobie nie wydrukowałam czegoś, co sobie pobrałam już bardzo dawno temu, czyli tej książeczki Magia Świąt od Izy. No, także wydrukowałam, dołożyłam i dzisiaj jeszcze tutaj sobie coś tam, mam nadzieję, dołożymy. Zobaczymy, jak wyjdzie, ile mi tutaj skoszą dziewczyny. No bo generalnie jednak duże kwoty są tutaj w niektórych polach, nie? <laughs> Także zobaczymy. Zaczynamy od zgubeczki. No i jedźmy już od tej góry. Dzisiaj 9. No dobra, to trochę przyjemniej <clears throat> niż wczoraj. <laughs> Wczoraj było z grubej rury. Dobra, czyli wyjmujemy złotóweczkę i wkładamy dyszkę. Fajnie, że tyle z Was zaczęło nagrywać vlogmaski. Super, bardzo mnie to cieszy, bo to jest taki fajny czas. Niekoniecznie, widzicie, musimy jakoś bardzo pokazywać, co się u nas dzieje, ale jak ktoś ma ochotę, tak jak Kasia to robi, no to pewnie, no. Czemu nie? Dobra, co tu jest? Szóstka. No. No i można nie skosić człowieka? Można. <laughs> Dobra, szóstka do mojego kalendarza bajkowego. On też skosi, tam jest też 20 gdzieś. No dobra. No to Kasia. Kasia, Kasieńka. Ona tu ma dyszunię. A ta Kasia ma 22. No ta Kasia nie odpuszcza, nie? Dobra, to może dajmy 12. Przepraszam za Molly, jeśli ją usłyszycie, ale no jak mojego męża nie ma, to ona nie jest taka grzeczna jak wtedy, kiedy on jest, więc no musiałam się zamknąć. 22 w takim razie mamy u Kasi.
No i teraz 22. Kurde, co one się tutaj wypinają, te koperty? Mamy u drugiej Kasi. No i tutaj Kasia nas będzie grubo, że tak powiem, kosić, bo tutaj są duże kwoty. Tu są bardzo duże kwoty. Także Kasia jest bezlitosna. <laughs> 22 zł. W ogóle Kasia, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś, Katarzyno? Wracaj do nas. Dobrze. No i teraz budżetolka. I które wyzwanko dzisiaj? Potasujemy, potasujemy. Ja już nie wiem, gdzie co jest. A może to. O, patrzcie, to samo. <laughs> Tego się nie spodziewałam, że to będzie to samo wyzwanie. Dobra, i kostka szóstka. Dwa razy. Kostka szóstka dwa razy. Dobra. To mamy co? 4 i 5. Dobra. Czyli mamy czwórkę i piątkę i mamy 9. To zróbmy sobie może tak. Tak i tak. Przepraszam za przerwę. To nie kurier, to oberwanie nosa. Kichałam. Dobra. To tu mamy. I do Mimi. Ja tu szóstką w końcu rzuciłam, nie? Dobrze, no to jeszcze raz kostka szóstka. I 6 dzisiaj. O, powiem Wam, że tu się trochę coś tam nazbiera. To nie jest tak, że tu będzie taka straszna bida z nędzą. Coś tam się nazbiera. Dobra. Izunia pierwsza. Może dzisiaj nam coś zostanie na mini. Dobra. Izunia pierwsza. Kostka czwórka. Mhm. Teraz sobie wymyśliła pójście do kuwety, nie? Boże, co to jest za robal? 4, no proszę, nawet czwórką ja tutaj zaraz nazbieram dużo. <clears throat> Laseczka za 2 to jest 6, no to może dzisiaj 4 te, może dzisiaj 4, czekajcie, bo ja tutaj wczoraj nie skreśliłam. Tu i tu już mam zrobione, no to może tak, B5 to jest raz, C2 to jest 2, to będzie 10 równo, nie? <clears throat> C6 to jest 3 i D1 to jest 4. I włożymy równo dyszkę. O, pięknie, znaczy pięknie. Zdefiniuj, Monia, pięknie, nie? No ale nie ma tragedii. Dobra, i tu dycha. No i wiecie co?
No i wiecie co? Że nawet nam coś zostanie na te miniski. Wprawdzie pewnie 3 złote. <laughs> Nie no, może 3 złote nie, ale jest 10, 20 parę. No dobra, to może zróbmy tak. <clears throat> Aha, mi się to też wydrukowało do góry nogami. No wspaniale. Dobrze, tutaj oczywiście każda litera to jest złotówka. I tu prezenty pamiętam, że Iza skreślała. Chyba Iza. Hehe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. <clears throat> Tu sobie rzucimy kostką czwórką. To 4, tamto 4. <laughs> Dobra. No to 8, 8 i 2. 10. Dobra, to tutaj to już zrobiłam. To będzie 10. Ja sobie tak będę tutaj, wiecie, troszeczkę drobniej wrzucać, w sensie nie będę koniecznie tutaj jakoś się spieszyć, ale dobra. I ile mi tutaj zostało? 5, 6, 7, 8, 10, 12, 14, 15, 16 złotych. Dobra, to złotówkę <laughs> do równego. Ja mówiłam, że ja będę równać, nie? Do równego wrzucam do Kasi. I dzisiaj zrobimy sobie lampeczkę, może żółtą pierwszą, a może wszystkie będą żółte, zobaczymy. Przebija, oczywiście. Przebiło mi na stół? Na biurko? Tak. <laughs> Dobra. Mamy tak. I mamy w takim razie 15 złotych. Więc coś tu nawet jesteśmy w stanie rozłożyć. Ciekawe, czy coś skończyć, bo potem będzie mi smutno, jak się nic nie skończy, nie? No, zobaczymy. 2, 3, 4, 5 i 6. I tu jest chyba najwięcej. No dobra. Co tu jest? Tu też jest dużo. A, dobra, już. Już, Monia. Już. <laughs> Oszukistwo. Oszukistwo wychodzi. Dobra. Najwyżej nie będzie dzisiaj ding-dinga. Dobrze, no to do jedynki idzie ile? 2 złote. Dzisiaj czwórką rzucam. 4 złote do dwójki. Najwyżej tą piątkę zaraz rozmienię sobie. Złotówka do trójki. 2 złote do czwórki. Złotówka do piątki. Sorry za drukarkę. I czekajcie sobie tutaj w Lego rozmienię tą piątkę na... Nie, dobra. Tak chciałam zobaczyć, czy to przypadkiem ta Mimi tutaj nie wróciła. Dobra, 5, czyli 4 tu, a złotówka tu. No i zobaczymy, co nam tutaj się udało dzisiaj zdziałać. 15 złotymi, przypominam. Dobra, 4 złote do tej świnki od Izy w takim razie.
To w tym miesiącu nie będzie szaleństw ding-dingowych takich jak w zeszłych. Naprawdę, to tutaj tak nie będzie szło aż. Ale grunt, żeby szło w ogóle, nie? <clears throat> Każda złotówka zbliża nas do celu. Jeden. Do tej pizzy od Mimi. Ach, no dobrze. Jeden. No i cóż zrobić? Może jutro? Znaczy dla mnie dzisiaj, to ja Wam się przyznam, że ja dzisiaj nagrywam dla Was nie tylko dzisiejszy dzień, bo po prostu nie będę miała za bardzo jak, więc no, nagram sobie na zaś. No i co? Do Izy 2 złote. I dalej mamy złotówkę całą do drugiej Izy, znaczy do tej samej Izy, ale do drugiego wyzwania. Ciach. Potem mamy 4 złote i te 4 złote wędruje do Ewy. O, i Ewa będzie chyba najbliżej skończenia. Raz, dwa, trzy i cztery. 3 złote jej brakuje. <laughs> Wspaniale. Dobrze. I ostatnie 3 złote też do Ewy. No tak, dzisiaj mam Izę, Ewę, Mimi. <laughs> I chyba tyle, nie? Ewa, Iza, Iza, Mimi, Iza i Ewa. <laughs> Raz, dwa i trzy. No dobrze, no nic się nie udało skończyć. Niestety. Aha, może bym wyzwanie włożyła, nie? Przydałoby się. Przydałoby się jeszcze wyzwanko włożyć. Tu się nic dzisiaj nie skończyło, ale to jeszcze nie koniec dzisiejszego filmiku, bo my jeszcze mamy dzisiaj miniski i mamy mini roczne, bo mówiłam Wam, że ja z nich nie zrezygnuję, absolutnie. Absolutnie z nich nie zrezygnuję, chociażby ze względu na to, że po prostu potrzebuję <laughs> doładowywać te rzeczy przez cały grudzień. Także mini roczne będą we wtorki. Jedyneczka, czwórka, dwójka, czwórka, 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 dwójka, a trójka, jedynka, dwójka i jedynka. Ewa, największym przegranym dzisiaj. Przykro mi, Ewunia, że ty dzisiaj nic nie dostałaś, no ale cóż, reszta zgarnęła wszystko. Dobra, 20 zł do Posejdona od Izy, który potrzebował tylko dychy, nie? Ale musiał zajumać 20. I on tu zbiera na przegląd klimy. I 30 zł uzbierał. Dobra, ja tutaj mam, tylko pytanie, czy ja tam mam dyszki? A, w Lego mam dyszki, dobra. No i mamy jednak jakiegoś ding-dinga, więc super. Gdzie ja mam spinacze? A, koperty nie wyjęłam. Poczekajcie, znaczy tej torebusi na ding-dingi. Mówię, co mi tak tutaj pusto? A ja torebusi nie wyjęłam. Już. Drugie wyzwanko w tym miesiącu ukończone. Ding, ding, ding.
Złotówka pod skarbonkę i kolejne wyzwanko. Kolejne wyzwanko jest od Ewy i ono jest na ubezpieczenie auta po 2 złote, czyli 5 i 10. Dobrze. No, nie, no dobra, no to widzicie, jedno wyzwanie dziennie <laughs> póki co się sprawdza. W najgorszym przypadku skończę tylko 30 w tym miesiącu. Nie no, skończę więcej pewnie. Dobra, 15. Do dyniek od Izy, które zbierają na ubezpieczenie auta również i im będzie brakowało 5 złotych. No nic, w przyszłym tygodniu mam nadzieję, że coś dostaną. Dobrze. <clears throat> I 15 dostało ubezpieczenie domu, o ile dobrze pamiętam, w wyzwaniu od Zgubki. Tak, i tutaj też <laughs> będzie brakowało 5 złotych. No dobra, no to jest jakaś perspektywa na przyszły miesiąc, przyszły tydzień, na przyszły miesiąc. No na przyszły miesiąc mam nadzieję, że też będzie jakaś perspektywa. <laughs> Dobra, także to już. Dziękujemy mini rocznym. Widzimy się za tydzień. Dobra, to sobie tylko odłożę. Drugą rzeczą, którą będziemy dzisiaj robić, będzie Lego. Tylko właśnie tak sobie uświadomiłam, że tutaj troszeczkę będzie mi niewygodnie z całymi kaczuszkami, więc muszę go sobie wypiąć, tego Tetriska. Przepraszam za strzelanie, mogłam tego nie zamykać. No i tu mamy 30 zł, jak co tydzień, przypięte, żeby mi się nie zgubiło. Dobra, i mamy 30 zł. I jedziemy. Szósteczka, taka trochę niepewna, ale szósteczka, czyli ten. No to może tutaj byśmy tą dziurę wypełnili. 7, 4, 7 i 2. Ile to jest? 14, 18, 20, tak? 14, 18, 20, tak. Dużo. Uuu. Czyżby mi się długopis skończył? <laughs> On się nie może skończyć, zanim się Lego nie skończy. Dobra. I jeszcze jedna szóstka i teraz muszę znaleźć coś za 10. W takim razie... I to już, chciałam powiedzieć, nie będzie takie proste, ale słuchajcie, tu jest 0, 2, 7 i 1 i to jest razem 10. To jest ten sam? Tak. <laughs> Dobra, czyli udało mi się zrobić 30. Nie wiem, czy spełnię marzenia Dagi o tym, żeby skończyć to do końca grudnia. Jest tego jeszcze bardzo dużo. Bardzo dużo, wbrew pozorom. Nie wiem ile, nie chce mi się liczyć, ale jest tego dużo. Dobra, 3 dyszki do Lego, do słoiczka. Słoiczek zamykamy. I została nam jeszcze jedna rzecz, czyli mini kopertkowe. No i tu tak, dołożyłam sobie wyzwanie od Zgubki i wyzwanie od Izy, ono będzie na rzucanie kostką. Mamy Salema od Kasi i mamy moje myszy. I mamy na ten cel 40 zł w tym miesiącu. Więc ciut, ciut mniej, no ale przynajmniej będą robione w dalszym ciągu. Także, no, a wszystkiego niestety No, ciężko by było wszystko ogarnąć, tak Wam powiem. No dobra, no to lećmy. Lećmy, lećmy. Nie ta kostka, ta kostka. Jedynka. No to 4 złote do moich myszy. Dwójka. No tu mamy piątki największe, więc lećmy z tą piątką. Dwójka. <laughs> Tak podrzucałam ją, podrzucałam ją i w końcu i tak wypadła, nie? Dobra, może ja sobie zrobię to tak. Jedynka, czyli znowu dwa prezenciki. To położę tak i tak. Dwójka, no proszę. Czyli dzisiaj się wszystko rozgrywa pomiędzy mną i zgubą. <laughs> Tak, jedynka. 2, 4. Ciach. Czwórka, ok. Kasia do Salema 2 złote. No, jedynka. Dwa prezenciki. Trójka, no w końcu. I <laughs> 1. Izabela dzisiaj zgarnęła złotówkę, słuchajcie. Przynajmniej póki na razie. Póki na razie, póki co, Boże, póki na razie. Co to jest za określenie? 5. 5 do zguby i zguba <laughs> zgarnęła połowę budżetu. 3, 4 i 5. I złotówka do trójki. No dobra, no to 2 złote Iza zgarnęła w takim razie. W takim razie Iza zgarnęła 2 złote. Wspaniały początek. Kasia zgarnęła 2 złote. Ma 8. Moje te myszy zgarnęły 2, 3, 4, 5, 10. Mam tu jeszcze dyszki. No mam w Lego. W Lego mam wszystkie drobne tego świata. Dobra, czyli 16 zł mają moje... A nie, bo czekajcie, bo tutaj jeszcze pewnie jest jakieś, są jakieś drobne. Aha, no dobra, są dwie dziesiątki. No to wymienimy sobie dwie dziesiątki na dwudziestkę od razu. Dobra, i tu też sobie to wymienimy na dwudziestkę od razu. O, ciach i ciach. No i co? Bardzo szybkie mini wtorki. Wiem, że odwykłyście od tak szybkich mini wtorków. No ale cóż, no tak będzie troszeczkę teraz, troszeczkę szybciej, troszeczkę sprawniej będą szły te filmiki, no ale będziecie mieć ich 2 razy więcej, więc mam nadzieję, że wszyscy będą ukontentowani wystarczająco. No i że widzimy się jutro. I jutro będzie to samo. <laughs> Tak Was zaskoczę. Nie zobaczymy, co będzie jutro. Ciekawe. Ciekawe, co będzie jutro. Obstawiajcie, jaki będzie jutro, jaka jutro będzie figurka. Figurka, czy co będzie do złożenia jutro. Ciekawe, czy ktoś trafi. Oprócz tych, którzy mają same kalendarz i wiedzą, co tam jest, to nie mówcie, nie mówcie, co będzie. <laughs> Ale możecie strzelać, co będzie. Zobaczymy, czy ktoś trafi. No, a ja się biorę w takim razie do nagrywania dla Was Środy. Tak, trzeci, środa. I zobaczymy, co tam jutro uda nam się zdziałać. Pięknego wieczoru Wam życzę, bo te vlogmaski będą się pojawiać raczej wieczorem. Myślę, że tak. Myślę, że raczej wieczorem niż rano, tak jak do tej pory, ale zobaczymy, może coś się zmieni. W każdym razie dzisiaj na pewno będzie wieczorem, więc miłego wieczoru, dobrej nocki Wam życzę i do zobaczenia jutro. Pa!